Zobaczmy, jak jest zbudowany wąż ogrodowy. W wężu ogrodowym można wyróżnić kilka warstw. Pierwsza warstwa wewnętrzna, przez którą płynie woda, u nas zwyczajowo jest w kolorze czarnym, nie jest to bez znaczenia. Dzięki tej warstwie promienie słoneczne nie dostają się do wnętrza węża i nie rozwijają się tam glony. Kolejna warstwa jest to warstwa, w której zatopiony jest oplot. Jakość tego oplotu, jego gęstość zależy od tego, jak wąż jest sprężysty, czy będzie nam się załamywał, skręcał i jak jest wytrzymały, jakie ciśnienie wytrzyma. Kolejna zewnętrzna warstwa y, ma zapewnić, że wąż będzie bardzo odporny na ścieranie. Węże ogrodowe bardzo często przyciągamy po jakichś kamiennych posadzkach, po kostkach, gdzieś za drzewka, za narożniki budynków. Te wszystkie detale będą sprawiały, że ten wąż będzie nam służył wiele, wiele lat. Istnieje taka opinia, że węże ogrodowe gardeny przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Ten wąż objęty jest trzydziestoletnią gwarancją. Ciśnienie w naszych kranach to między dwa a cztery bara. On wytrzymuje trzydzieści pięć barów. Odporny na promienie U V.